3, 2, 1, go!
Dawaj piko, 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 dawaj piko. Dawaj, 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 piko, piko, dawaj. Dawaj boyfriend, dawaj, dawaj, dawaj boyfriend. Dawaj, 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 dawaj boyfriend. No, nic nie słyszę, bo ty ciągle maskasz. Nic w ogóle nie słyszę, poderwę twą laskę. Co ty tam mówisz, bla? Co ty tam mówisz, bla? Bo to denerwuje, bla. Coś tam ja mówię, bla. Co ty w ogóle gadasz jak jakiś mały boyfriend? Ja przynajmniej tutaj duży i pistolet mam też. A ja mam fajną laskę, a ty nie masz. Poza tym lepszy, lepszy, lepszy od ciebie o 100%. Co ty w ogóle gadasz tam? Nie słyszę w ogóle cię. Laskasz jakiś gość, bo to wkurza mnie. Co ty w ogóle mówisz tam? Nie słyszę w ogóle cię. Wiesz, jak to bardzo wkurza. I tak nie zrozumiesz. Co ty w ogóle tam gadasz? Nie słyszę w ogóle cię. Co ty w ogóle tam gadasz? Nie słyszę cię. W ogóle co ty tam masz? Bo to tak denerwuje. Twój pistolet zatkał się. Bo to denerwuje jej. Co ty w ogóle tam gadasz? Poderwę twą laskę. Ty w ogóle mlaskasz jakoś, nie słyszę w ogóle cię. Co ty tam gadasz? Nie słyszę w ogóle cię. O 100% lepszy jestem ja, a nie ty, he he.